B M W, B M W, czujesz ten flex? E czterdzieści sześć to klasyk, to best. trzy, dwa, dwa, trzy, dwa, turbo w tle. Lecimy bokiem, nie ma że nie. Hubi trzy, dwa, nie że nie. Nocą ulicę, światło odbijam, dźwięk diesla w nocy to czysta melodia. Leci dwa, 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 moment jak bestia, kiedy dodaję, zostawiam ich w plecach. Ha. M-pakiet błyszczy, leci jak z procy. Każdy kierowca zna ten widok z nocy. E czterdzieści sześć, klasyk jak złoto, styl, charakter to nigdy nie moto. B M W, B M W, czujesz ten flex? E czterdzieści sześć to klasyk, to best. To best. trzy, dwa, dwa, trzy, dwa, turbo w tle. Lecimy bokiem, nie ma że nie. Hubi trzy, dwa, nie że nie. Latino vibe, czujesz ten flex? E czterdzieści sześć to klasyk, to best. trzy, dwa, dwa, trzy, dwa, turbo w tle. Lecimy bokiem, nie ma że nie. Hubi trzy, dwa, nie że nie. Lato, noc, czarne felgi z niskim zawiasem, vibe jak z bajki. Auto legenda, to nie jest passat, każdy na dzielni o tym coś gada. Muzyka leci, drill z latino, pasażer mówi mi "Vámonos!" Sen napęd na tył, czuję to mocno, gdy puszczam sprzęgło, asfalt pod stopą. B M W, B M W, czujesz ten flex? E czterdzieści sześć to klasyk, to best. To best. trzy, dwa, dwa, trzy, dwa, turbo w tle. Lecimy bokiem, nie ma że nie. Lecimy bokiem, nie ze nie. Lecimy bokiem, nie ma że nie. Lecimy bokiem, nie ze nie. Lecimy bokiem, nie ze nie. Damy nocą ulicę, światło odbijam, dźwięk diesla w nocy to czysta melodia. trzy, dwa, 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 moment jak bestia, kiedy dodaję, zostawiam ich w plecach. M-pakiet błyszczy, leci jak z procy, każdy kierowca zna ten widok z nocy. E czterdzieści sześć, klasyk jak złoto, styl, charakter to nigdy nie moto. B M W, B M W, czujesz ten flex? E czterdzieści sześć to klasyk, to best. trzy, dwa, dwa, trzy, dwa, turbo w tle. Lecimy bokiem, nie ma że nie. Latino vibe, słuchaj, lato, noc, czarne felgi z niskim zawiasem, vibe jak z bajki. Auto legenda, to nie jest passat, każdy na dzielni o tym coś gada. A to leci drill z latino, pasażer mówi mi "Vámonos!" Sen, napęd na tył, czuję to mocno, gdy puszczam sprzęgło, asfalt pod stopą. B M W, B M W, czujesz ten flex? E czterdzieści sześć to klasyk, to best. To best. trzy, dwa, dwa, trzy, dwa, turbo w tle. Lecimy bokiem, nie ma że nie. Resztę wie, co jest najlepsze, trzymajcie się bracia, pozdrowionka. Hubi Safe dwadzieścia dwadzieścia pięć, B M A, lecimy.